No to już.
Kto dziś maluje?
Nie mam pojęcia. A wy?
Kaczuszka,
Tu jest.
żabka
Tu jest. A tak.
i słonik.
Tu jest.
Słonik namalował kaczuszkę.
O tu! Co kaczuszka namalowała?
Kaczuszka namalowała żabkę.
Tak jak go wygląda jak...
A kogo namalowała żabka? Żabka namalowała słonika.
Proszę. Idealnie.
Jakie piękne malunki.
O, popatrzcie.
O, co to? Mnóstwo śladów stóp na podłodze.
Gdzie one się podziały? Pije.
Ojej. Słonik, żabka i kaczuszka są ubrudzeni farbą od stóp do głów. Chyba czas na kąpiel.
Suppose it's time for a bath. Trochę trzeba się wykąpać. Czy może lepiej się wykąpcie? Tak, dla pewności.
Mycie się to super zabawa.
Tak jest. Prawda?
Głowy słonika, kaczuszki i żabki są ciągle całe w farbie.
Szampon! Świetny pomysł!
Należy je umyć szamponem.
O tak. Ale głody szamponem. Trochę jeszcze. O, czas uczyć się.
Głowa słonika jest już czysta. Teraz kolej kaczuszki, żeby umyć głowę szamponem. Ale ona nie chce. Więc żabka myje swoją głowę pierwsza.
Jak? O tak.
Kaczuszka boi się, że szampon będzie szczypał ją w oczy. Co zrobimy?
Trzeba wymyślić sposób.
Jak możemy pomóc kaczuszce?
Słonik wymyślił sprytny plan.
O, może pomoże jej koło ratunkowe.
Jestem dla pewności. Dla pewności. Albo
Niestety koło to zły pomysł. Woda dostaje się do oczu.
szukamy dalej.
Szukamy dalej. Szukamy dalej. A co to?
Klocek? Niestety to nie jest dobry pomysł.
A może to?
Tak jak i piłka.
Szukamy dalej.
Ryba też nie pomoże. Szybko, musimy znaleźć jakiś sposób.
Szukamy dalej. We're searching on. Let's search on.
Maska do nurkowania.
There. To tu! Maskę do nurkowania. Dobrze, pójdziemy dalej.
Kaczuszka jest bardzo szczęśliwa. Szampon nie dostał się do oczu.
Wiecie co? Obraz 2022.